Przedkładania kolejnego dokumentu.
Okej.
Czy zgłasza pan wnioski formalne?
Tak, chciałem złożyć wniosek formalny, że zgodnie z instrukcją, którą otrzymałem, yy, przed zamknięciem rozprawy wnoszę yy, wniosek o yy, czy żądanie zwrotu kosztów, które poniosłem w wszystkich instancjach.
Wyjaśniam, że nie jest to wniosek formalny. Wnioskiem formalnym jest wniosek, który dotyczy możliwości rozpatrzenia sprawy w dniu dzisiejszym. A więc wniosek o ewentualny zwrot kosztów w przypadku, można powiedzieć, sukcesu nie umożliwia przeprowadzenia rozprawy.
A to kiedy mam zło- złożyć ten wniosek?
Przed zamknięciem rozprawy. W tej, yy, wyjaśnię panu, jak to wszystko będzie przebiegać. Czyli została sprawdzona obecność osób, które się stawiły. Yy, sąd stwierdził, że jest pan yy, właśnie Wiesławem Miśkiewiczem, czyli stroną postępowania. Druga strona nie stawiła się, nie ma pełnomocnika przedstawiciela drugiej strony. W tej sytuacji sąd przystępuje do rozpoznania skargi kasacyjnej. Najpierw musi jednak ustalić, czy strony te obecne nie zgłaszają wniosków formalnych, które uniemożliwiają przeprowadzenie rozprawy w dniu dzisiejszym.
Nie, nie składam takich wniosków.
Nie składa pan takich wniosków. Dalej, sędzia sprawozdawca przedstawi pokrótce sprawę. Następnie będzie mógł pan wypowiedzieć się co do tej sprawy. I tutaj trzeba podkreślić, że chodzi o skargę kasacyjną. O to wszystko, co jest napisane w skardze kasacyjnej. I wtedy może pan złożyć wniosek o zasądzenie zwrotu kosztów postępowania kasacyjnego. Następnie, jeśli nie będzie żadnych pytań, nie będzie sąd już potrzebował wyjaśnienia jakichś okoliczności, rozprawa zostanie zamknięta, panowie przejdą przed salę rozpraw, a sąd natomiast uda się na naradę i po naradzie zostanie ogłoszony wyrok. Od razu też wyjaśniam, że każdy, do kogo zwraca się sąd, powinien wstać.
W tej chwili może pan siedzieć, ale jeżeli chce pan zabrać głos, to powinien pan to za- zasygnalizować, na przykład podniesieniem ręki. Wtedy ja jako przewodniczący składu orzekającego udzielam panu głosu, pan wstaje i na stojąco mówi to, co ma zamiar powiedzieć. Pan jako publiczność e, nie ma takiej możliwości. Może pan jedynie być obecny, przypatrywać się i przysłuchiwać i nie przeszkadzać w przeprowadzeniu rozprawy. Tak więc po naradzie sędziowskiej zostanie ogłoszony wyrok. Wyrok jest prawomocny, czyli nie można wnieść od niego jakiejś skargi, odwołania, zażalenia, skargi kasacyjnej. Jest to już definitywne, końcowe załatwienie sprawy. <coughs> Może być oczywiście tak, że dojdzie do uchylenia zaskarżonego wyroku i wtedy sprawa wraca do sądu pierwszej instancji, czy ewentualnie wraca do organu, jeżeli zostanie uchylony wyrok sądu pierwszej instancji i